Kilka dni temu spotkaliśmy się na International Happiness at Work Summit. Dużo mówiliśmy o szczęściu w pracy. Ale co to właściwie znaczy? Naszym zdaniem nie chodzi o nieustanne zadowolenie, wesołość, ani o spełnianie zachcianek pracowników. Chodzi o doświadczenie dobrego samopoczucia w pracy, ale połączone z takim przeświadczeniem, że moja praca, moje życie jest wartościowe. Że mam taką wewnętrzną motywację do realizacji celów. Cztery główne elementy szczęścia w pracy to poczucie sensu, zaangażowanie, odporność na niepowodzenia i silne i zdrowe relacje z innymi. No i tu jest dobra wiadomość. Jako pracodawcy możemy na te elementy wpływać, możemy je też mierzyć. Dziękuję.